Yo, siemanko, z tej strony tutaj Black dwa jeden jeden pięć Live Games. Dzisiaj serdecznie was witam w pierwszym odcinku, jakżeż tutaj w ogóle w pierwszej serii z G T A pięć napady. Mam nadzieję, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, byczku. Odcinki będą wpo-, wpadać tutaj regularnie. Mm, Ja wam dam dokładną rozpiskę, kiedy będą odcinki. Postaram się zrobić, żeby były. Ale od dzisiejszego terminu się stosuję. Jeżeli to nagrywam, to jest już prawdopodobnie niedziela, czyli dzisiaj. Jest godzina prawdopodobnie północ, jeżeli to nagrywam, więc no byniu, zostaw tutaj łapę w górę. I będzie mi naprawdę miło. Oczywiście to jest nasza, jakby wiecie, skrytka. Ja wiem, tutaj pewnie prawa autorskie na muzykę wejdą w ogóle. Ja to rozumiem. Mm, I w ogóle, no to, to, to jest nasza w ogóle skrytka. Na czym polegają zasady gry? Zasady gry polegają tak, że no, tym więcej napadów zrobimy i będą łapy w górę i lajki, no to tym więcej odblokujecie nam możliwości napadów. Więc no, zostaw koniecznie suba. Do dyspozycji mamy na razie mm, motor. Więc sobie jeździmy motorem i zaczynamy odlicz od, mm, do dziesięciu i mamy start. Więc jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Start! No i dobra, ja tu muszę po prostu tylko, ja muszę tylko uciekać przed policją i tak. Mamy dostępne na razie do napady tylko sklepy. Jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem, tak, nie zapomnij wbić w ogóle łapek w górę, żeby mi odblokować nowe dostępy na napady. No i zostaw koniecznie subika, bo ja sobie tutaj gram na P C teraz, więc Więc naprawdę warto byłoby tutaj, jeżeli byście w ogóle zostawili subika i łapę w górę, bo będzie więcej, jeżeli chcecie więcej w ogóle takich odcinków, na przykład jeżeli chcecie mm, też z G T A pięć prawdziwe życie, żebym to G T A zmienił jakby w G T A sześć, no to Byniu, wiesz co robić, zostawiaj łapki, bo może tutaj taka seria się nawet pojawić, że gram sobie, gram sobie mody do prawdziwego życia ogólnie tutaj i zrobimy taką serię. Ogólnie no jest taki plan, żeby to zrobić dla was specjalnie, żebyście mieli co oglądać, żebyście mówili, że a on nic nie nagrywa i w ogóle, no nagrywam tylko. Oh my god, tylko w ogóle czasu nie mam. Kurwa, nagle się z dupy mi tak pojazd zrespił. Boże, masakra. Masakra, widzowie. Dobrze, że nie zginąłem, no troszkę H P mi to zabrało, koleś. Dobra, to jest nasz pierwszy sklep, panowie. Dobra, patrzcie, to się robi ten.
You're a wanted individual.
Szybko, szybko, kurde.
I can't serve you. Oh no, how many times in one month? I know the drill, okay?
Dawaj.
Calm down. I'm hurrying, I'm hurrying. That's every last cent.
Dziękuję. O kurde. O kurde. Jadą. Jadą, widzowie. Ale mamy przypał. Leci śmigło. Patrz jak szuka, patrz jak szuka. Wkurwia mnie to, że nie jest bardzo blisko, widzowie. No będzie po mnie, jak tu wjadą. Zgubiliśmy. Let's go. Wiecie, ja muszę teraz uważać. Bo oni tu przed chwilą byli. I w ogóle wiecie, tak trochę dziwne, żeby zniknęli. O kurde.
Gdzie następny sklep? Ten jest obrobiony. Więc jedźmy tam. Tylko już pojedźmy inną drogą, widzowie. Bo koło komisariatu by się nie uśmiechali już. Dobra, misja zaliczona. Napadliśmy tutaj na sklepy. Na ten jeden. Pięknie. Jestem. Dobra, widzowie. Dobra, misja. Easy. Sobie jedziemy na spokojnie. Dobra, udało się. Hmm. Uuu. No, gdybym ja tak miał teraz uciekać przed policją, to bym nie przeżył pewnie. Ale kurde, no muszę uważać, muszę uważać, dobra. Jak zrobię to, jak zrobić profesjonalny napad.
Ah, okay. One more, then I'm going home.
Dobra, sorry.
Please don't kill me! I am about to go home! Take it easy, I'm doing it! No, please! I am moving as fast as I can!
Dobra. Kurwa, jestem debilem.
I...
Wysiadaj stąd, szybko. Jezus. Są już tu. What the fuck? Ale jaja, ale jaja. Ale się poburykłem się z akcją, widzowie. Ja już myślałem, że wiecie, że tak po mnie będzie centralnie. Są. Strzelać będą. Widzieli mnie, widzieli mnie, oni wiedzą, jak już jestem ubrany. O Boże. Po prostu ja jestem O P. Albo ja nie wiem, co się dzieje.
Albo ja jestem tak głupi, albo ja się stresuję, widzowie. Uciekłem im. Let's go. Zajebiście. Drugi sklep napadnięty. Cel na dzisiejszy odcinek to jest napadnięcie przynajmniej na... Widzicie, na, przynajmniej na pięć sklepów. Mamy dwa z pięciu. Więc jedziemy od razu na kolejny. Bo wiecie, następnym razem my jak już napadniemy na coś. Dobra, chodźmy trochę bardziej, wiecie, tak po prostu. Te sklepy, które znam, są bardzo blisko do obrobienia i to robimy. Dzisiaj będziemy podliczać łup. Na końcu będzie tabela, ile zarobiliśmy naszego łupu.
Can you help me feed my
I'm not serving a
O kurwa.
fifty-seven cat?
goddamn criminal. Wait, wait, wait. Don't do anything stupid. You'll get your money. I'm going, I'm going.
To już są trzy gwiazdki, to już nie ma żartów. Dawaj, dawaj.
There.
Jadą. Jedzie śmigło. O kurwa. Bo wiecie, temu śmigłowcowi no... Spróbuję tylko pilota. Ale jest go ciężko. No. Dostaję lopa. Dostaję lopa. Co oni robią? Patrz, co oni robią. Ej, no jedź. Dobra, baza. Teraz ja ich zgubię.
O Boże. Patrz, goni mnie, goni mnie, ledwo co nadgania. Czy mi się tak tylko zdaje, ale goni, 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 goni. Ale tunele. No tuneli trzeba spierdzielić, wiecie o tym. Dobra. Chłopie. O. Mają, no. Ale są tak za głupi. Wow! Ale mi się tu wydupcyła szmata. Zajebiście. Na spokojnie. Ha. No i zajebiście. Au, au. Prosto. Widzowie, zajebista ta giera, po prostu dawno już tak zarąbiście nie grałem i postanowiłem, że wam dzisiaj nagram taki odcinek, żeby się wam też nie nudziło. Żebyście mieli miłą niedzielę do oglądania. Żebyście mogli oglądać. Oj. Au. Dobra, zajebiście. Ja już mam tak oczy troszkę zmęczone, ale...
Proszę szybko. No trzeci sklep. Co to jest? A, jakiś znowu. To przydałby się teraz. Czwarty, to zróbmy tym. Nie, bo tu mamy blisko. Ale dobra. No kto nie ryzykuje, no to wiecie, to nie zyskuje. Się wydaje. Więc pokażmy tutaj, że nie jesteśmy słabi. Choć strzelaniną, no policja tutaj ma stopień wysoki teraz. Ale tak paluszki bolą, ja się nie dziwię Kaluchowi, że chłopie, jak on tak drive mistrz, drive mistrz musi robić, taki drive mistrz. Chłopie. Wiesz co on czuje? Kurde, tu jest taki stali jakiś typy.
I just don't trust the police, you know?
Totally.
Fuck you!
Uuu.
No, come back without the cops, please. No, don't shoot. Take what you want. Hold on, please. I'm emptying it. I can't go any faster.
No szybko, szybko.
I really need to get.
Papa? Oni już tu są. Już tu jest śmigło. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Co ja się wpakowałem, widzowie. Ja wiedziałem, że oni tu mają zbyt blisko. To już jest dla mnie bardzo podejrzane. Ale ja jestem debilem. Co ja zrobiłem? Czekaj, bo mnie gubią. Helikopter mnie gubi. Ile ich tu jedzie? Jo, ile ich tam jest. Pa, jak jeżdżą. Przecież tu śmigłowca nie ma. O w mordę, o w mordę. Czy tu Jest parking. Au. Dobrze, uciekliśmy. Ej, bez kitu. Ej, ale patrzcie, ale mamy fajną drogę, co znaleźliśmy. Widzowie, ej, zajebiście. No patrz, znaleźliśmy. Dobrze, czyli czwarty sklep był sukces. No teraz chciałbym trochę... Właściwie tutaj, tutaj właściwie sobie ustawię. Gdzie jest tabel? Wiesz, użyteczne miejsce. Użyteczne miejsce, żebym w razie W uciekł im. Bo oni tam nie wjadą przecież tymi autami. Dobrze widzowie, jeżeli uciekniemy teraz, to oficjalnie, wiecie, to oficjalnie ten odcinek będzie zaliczony. Więc no, zarąbiście, zarąbiście widzowie. Więc no, zostawcie tutaj łapę w górę i subika. O Boże, do tego sklepu. Dobra. Tu jest bank za chwilę, wiecie, no gdybyście odblokowali tymi mapami, to byłby napad na bank.
You're going to buy something? Yes?
Dobra, teraz już bardziej...
Whoa! Oh shit!
Co za śmietnik! Ej, nie dał kasy! Ej, tu już cztery gwiazdki, widzowie! Ej, tu już nie ma żartów. Tu już są cztery gwiazdki, patrzcie, jak oni jadą. Ja pierdzielę! Strzelają! Wow! Ej, to są jaja.
Wow. O! Co jest? Ja to przeżyłem, nie wierzę, widzowie. Au. Ej. No to teraz se porobiłem jaja. Ej, ja zaraz dednę. Co jest, kurwa? O kurwa. O kurwa, ale jestem bydłem. Proszę nie, proszę nie. Dobra, patrz. Śmigło. O kurwa, oni tu wchodzą. Mają mnie. Ej, tu jest, tu jestem bezpieczny przed śmigłem, ale nie przed nimi. O fuck. Fuck, widzowie, fuck. Au, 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 au. Nie pierdol. O! Kurwa, gdzie mój? Szybko, szybko. Skakuj. Skakuj. Ja pierdolę. Ja pierdolę. To są kurwa jaja. Przeżyłem. Ja dalej żyję. Ja dalej żyję. To są jaja. Ja muszę uważać na ten motocykl. Wiecie, nie mogę się tak zwieść tym kutaską. Ale to są emocje. Kurwa! Mów mi drive, mistrz! Motor, motor. Please. Nie, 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 nie. Boże, zmarłem, nie dam odpocząć. Co ja robię? Ja tu w ogóle wjechałem? Dobra. Teraz, teraz albo nigdy. Póki ich nie ma tak za bardzo. O fuck. O fuck. Mam flaka. To co ja zrobię? Dobra.
O fuck, ale patrz jak nadupiają. Powaliło ich. Jezus. Dobra, widzowie, byle żeby to zaliczyć. Ajajaj, zaraz wojsko może być zaangażowane, a tego bym nie chciał, widzowie. A Stockade tam jest jak nic. Dobra. Dobrze, że się pojazdem chociaż umie jeździć. Dobra, musimy się udać w tą lokalizację, a tu nie mam teraz czasu, żeby włączać mapę. O kurwa. O fuck, ile ich tu jest. O kurwa. Jadę. Nie, nie. Co robić, co robić, co robić? O fuck. Po mnie. Po mnie. Oj, fuck. Fuck. Oj, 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 widzowie. Nie no, ale w sumie wiecie. Ukradłem trochę kasy, więc wiecie, to się liczy. Więc nasz końcowy zarobek, widzicie, tutaj jest pięć tysięcy dolarów. Zarąbiście. Zarobiliśmy pięć tysięcy dolców. Więc zostaw serdecznie suba, łapę w górę, jeżeli ci się odcinek naprawdę spodobał, bo mi się naprawdę fajnie grało. Wiecie, tak pochillowało troszkę bomby, fajnie. To zostaw łapę w górę i suba. Dziękuję ci z tego, z tego całego serca. Pozdrawiam, Black dwa jeden pięć. Yo! Do zobaczenia w następnym odcinku, widzowie. Siemano. Piu, piu.